Ktoś się czai na mnie za ścianą, ja na szybko sobie żelaka kupię. Dobra, wbija do mnie. Aj, cofnąłem bloczek. Ale... Co to za strefa jest, ty? Co to jest za strefa? Dawaj, dawaj, da. Ale kombo, do... <laughs> Ty dobre lecisz. Siema, z pewnością zastanawiałeś się nieraz, czy jest możliwe, aby wygrać arenę Bedwars nie używając kompletnie żadnej broni. Ja jestem Micher, to jest pierwszy odcinek Bedwars Challenge, czyli serii, w której podejmuję się przeróżnych nietypowych wyzwań podczas grania właśnie w Bedwarsy. Nie zapomnij sobie i lajku, jeśli odcinek Ci się spodoba, a teraz zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy już na pierwszej ręce. Tutaj czekają nas w sumie standardowe procedury. <laughs> Trzeba uzbierać trochę lutu. No i myślę, że zaopatrzyć się w sporą ilość wełny i od razu trzeba zagrać ofensywnie, póki nasi, nasi przeciwnicy się nie, nie zdążyli jeszcze wystakować jakoś. W ogóle możecie zobaczyć, że gram na serwerze Pika Network, to dlatego, że pykam sobie w poniedziałek o trzeciej w nocy i na żadnym z polskich serwerów nie ma tak naprawdę ludzi. Kurczę, pójdziesz za mną? Nie pójdziesz za mną. Wełna mi się skończyła, mogłem wziąć jej... Mogłem wziąć jej więcej. Może dasz mi chociaż łóżko rozwalić, co? Aj, chyba nie dasz. Fuck, no mam nauczkę, trzeba wziąć, trzeba brać więcej wełny ze sobą. Aj, gość już tutaj ogarnął. Ogarnął, co się dzieje, napisał No Sword Challenge. O, i idzie do mnie już, kurczę, trzeba się szybko... Fuck, i zapominam, po której stronie jest sklep z itemami. Powinien być wszędzie po lewej. Jakieś prowizoryczne, prowizoryczne obudowanie łóżka trzeba jak najszybciej zrobić. Fuck. Nie za dobrze mi to idzie. To on podbudował się do góry, więc lecę tak samo. Może uda mi się jakoś go zrzucić. Okej. Poleciał? Poleciał. Dobra. Także lecimy do niego. O, o tam ktoś się, ktoś się do mnie buduje, ale dobra, wywalone. Ja mam tutaj... Ja się tutaj muszę zrewanżować. Dobra, czekamy na koleżkę. Halo, wbijasz tutaj do mnie? Zapraszam, zapraszam serdecznie. Dobra, może teraz... O, pięknie! Dobra, zdążę mu rozwalić beda. Zdążę? Tak! Zdążę, elegancko. Dobra, no i teraz to już tylko... Aj, fuck! Pobite gary. Muszę sobie wywalić ten miecz do, do, do z pierwszego slota, bo z przyzwyczajenia po prostu wyłączy. <laughs> Właśnie. Wypomina mi, że przecież mam No Sword Challenge. Fuck. Dobra, nic się takiego nie stało. Jednego hita mu tam sprzedałem z miecza. To ktoś się czai na mnie za ścianą. Ja na szybko sobie żelaka kupię. Dobra, wbija do mnie. Aj, cofnąłem bloczek. Ale... Co to za strefa jest, ty? Co to jest za strefa? Dawaj, dawaj, da. Ale kombo, do... <laughs> Ty dobre lecisz. Elegancko. Co to była za strefa? Dobra, idziemy odwiedzić niebieskiego. Przy okazji rozwalamy mu wyro. O, i może uda mi się go wyeliminować. Szybki refik i... Jaki, jaki hitting jest na tym serwerze? To jest niesamowite. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Dobra, przyszła pora na konfrontację z białym. To jest ostatni ziomek, jaki nam został. Zobaczymy, co tam potrafi. Aj, niebezpiecznie, ale poleciał. Dobra. Poleciał elegancko, refilujemy się. Jaki lód z niego? Co jest?
No dobra, to lecimy, <laughs> lecimy na zakupy. Dobra, przed nami druga runda. Lepiej, żebym nie zginął z tymi emeraldami. Ale nie, dobra, udało się. Udało się, koleżka zwojdował. Dobra, nie ma co przedłużać, tepam się tam po prostu perłą. To dopiero pierwsza arenka już tyle czasu mi zajęła. Mam nadzieję jeszcze, jeszcze kilka nagrać. Czy uda mi się go wyeliminować? O, git leci już. Dobra. Pierwsze wygranko jest moje. I do zobaczenia na następnej arenie. Okej, jesteśmy już na kolejnej arence. Tutaj od razu e, od razu pójdę sobie na wyspę z diamentami, żeby nikt mi ich nie zakosił, bo nie powiem, zależy mi, żeby od samego początku mieć protection, żeby ta odporność jednak na, na damage była jak największa. Delikatnie niepokoi mnie kolega Aqua. Jakiś zlagowany jest. Co on chce ode mnie? Dobra, może uda mi się jakoś za niego... O, właśnie. Okej, git, poleciał. Przejdziemy się do niego, zobaczymy, może uda nam się rozwalić mu beda. Dobra, pan haker dwa dwa dwa. Gość ma z dwieście pingu, ale na szczęście, szczęście mamy jego łóżeczko. O, i w sumie wycofam się. Kolega Aqua nie jest zdecydowanie najmilszą osobą na świecie. <laughs> Ale dobra, kupiłem sobie prota. A, i w sumie mamy już, mamy już prawie wystarczająco żelaza, żeby kupić sobie, przepraszam, złoto, żeby kupić żelaznego seta, to nam na pewno pomoże. Hakerek tam już tutaj stara się wbić, ale spadnie. Tak jest, pięknie. O proszę, bezpańskie łóżeczko. To mi się podoba. Od razu zrobię sobie zakupki. Protection na kolejny poziom. I lecimy dalej. A tutaj proszę, mamy pana czerwonego z zerowo zabudowanym łóżkiem. Potka speeda może się przydać. No i niszczymy beda. Oj. Z małymi, z małymi problemami, ale, ale udaje się wyeliminować czerwonego. A chłopaki tam się ze sobą naparzają. Biegnę się przyłączyć. Aj, poradził sobie niestety beze mnie. Wyrzucam diamenty, żeby nie nafidować go. Może uda się go zepchnąć? Nie ma już łóżka, więc to by był final kill, ale coś strasznie nie chce, nie chce spaść. Halo, gościu. Wypadł, ja zaraz padam. Nie nafiduję go przynajmniej. A może to T N T go wywali? Nie, no zdążył mnie zabić jeszcze. W końcu raczył się, w końcu się raczył pojawić. Ile można uciekać? Dobra, jazda. Miejmy nadzieję, że uda mi się go Zepchnąć. Ty, on się ze mną, on się ze mną na łapki zaczął bić. Leć, leć. Dobra, elegancko. Jest, drugi win. Tak? Drugi win. I trzy... I trzy final kille są moje. Także elegancko, lepiej niż w poprzedniej rundzie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Na koniec jeszcze małe przypomnienie dla tych, co nie wiedzą. W soboty i w niedzielę o godzinie osiemnastej odbywają się streamy, na których gram sobie w Bedwarsy, party z widzami lub jakieś inne minigierki, także jeżeli macie chęć, to zapraszam serdecznie. Heja.